Jesteśmy spóźnione dziesięć minut i kazali nam się, pomimo tego, że mamy już bilety, ustawić w kolejce i czekać. I to jest dziwne, bo słyszę, że muzyka już leci, bo tutaj, o, tam jest taki taras i tam będziemy właśnie mieć, mieć to wszystko, co teraz się będzie tutaj działo. Eee, I teraz się zastanawiam, to jeszcze bardziej się spóźnimy. No ale trudno. Te zajęcia mają być takie relaksacyjne, więc muszę się, wiecie... A później na sam koniec jest Ecstatic Dance i to jest coś... O, mamy właśnie tutaj informację o tym, co tutaj się będzie działo. Zobaczcie, jest informacja o evencie, bo to jest jakiś taki specjalny event. I e, Ecstatic Dance to jest coś, co ja zawsze chciałam spróbować na zasadzie takiej, że wiem, że to nie jest dla mnie, ale żeby przełamać się i zrobić coś wbrew sobie, bo to jest tak, że macie po prostu ruszać się tak, jakby nikt na was nie patrzył i e, nie wiem, tak, no po prostu robić, robicie co chcecie. To jest takie coś, co wywołuje na, w teorii jakby we mnie dyskomfort, więc fajnie będzie to spróbować. A, a jak możecie zobaczyć, ja w ogóle jestem teraz pełny makijaż, jeszcze kolczyków nie zdjęłam, bo e, nagrywałam odcinek z Top Model, dwa odcinki i po prostu gadałam teraz cztery godziny i jeszcze mi zostało pięć minut do skomentowania, także w ogóle na wariackich papierach dzisiaj. Jeżdżę, zasuwam, robię jakieś różne rzeczy od samego rana i powiem wam więcej trochę później. Mam nadzieję, że nie stracimy zajęć, bo trzeba kakao się napić specjalnego.
Zajęcia skończone i czuję się tak odwodniona. Przyjechałyśmy do takiej pięknej restauracji Paso by Nook napić się czegoś. Myślałam, że coś zjem, ale w sumie to cały głód mi przeszedł. O, ostrości mi tutaj nie łapie, cały głód mi przeszedł. Ale jestem tak spragniona. Później wam zdałam relację, jak było. Nie mogę trafić, <laughs> nie mogłam złapać słomki. Where did you go, Zosia? Zosia, where are you? Yeah, are you here? Are you hiding? Yeah? Where did you go? What are you doing? Okay. Nagrywam e, końcówkę tego odcinka, w zasadzie cały ten odcinek już kolejnego dnia, bo powiem wam szczerze, że nie miałam siły już nic nagrać. Tak myślałam, że może pójdę na plażę, odpalę lampę i opowiem wam na bieżąco, jak było, jak było na tych zajęciach z tańca ekstatycznego. Chyba tak będę mówić w uproszczeniu, ale dajcie znać, jeżeli ten taniec ma jakąś taką konkretną nazwę też po polsku. No to w dużym podsumowaniu muszę wam powiedzieć, że było niesamowicie. Naprawdę tak się wybawiłam. To może tak, zacznę od tego, że wykupiłyśmy razem z siostrą taki pakiet, gdzie miałyśmy ceremonię kakao, miałyśmy taniec ekstatyczny i sound healing, czyli takie leczenie dźwiękiem, można by powiedzieć. No i normalnie samo sound healing to zazwyczaj trwa z półtorej godziny, coś takiego. Ja byłam na czymś podobnym, to trwało nawet dwie godziny, a tutaj, więc ja myślałam, że to będą takie trzy oddzielne segmenty, mniej więcej na równo podzielone, więc myślałam, że będziemy tańczyć jakieś czterdzieści pięć minut. No i na początku weszłyśmy, przedstawił nam się D J, czyli cały ten wodzirej imprezy. Okazało się, że facet z Brazylii, który mieszkał w Kalifornii, trochę potem wrócił do Brazylii, powiedział, że nie mógł tam się odnaleźć, że on obudził w sobie coś takiego spirytualistycznego, taką duchowość i tak dalej. No i e, pojechał na Bali i rozpoczął się wirus, w sensie wszystkie blokady i tak dalej. I tak tutaj został i już mu się spodobało i zostało. I dużo osób na Bali jest właśnie takich, którzy gdzieś podróżowali, utknęli na chwilę i przez te blokady już zostali. Między innymi Imani i jej mąż Panda. Więc ja się bardzo cieszę, że akurat oni tutaj też utknęli. <clears throat> No i sama ceremonia kakao, to powiem wam, że nic takiego specjalnego, ale całkiem przyjemne to było. Ja się zawsze zastanawiałam, jak to wygląda. Niektórzy mi mówili, że to kakao sprawia, że trochę się czujecie, jakbyście byli na haju. Być może ja tego nie poczułam. To było kakao, osiemdziesiąt procent czystego kakao, więc podobno jakieś takie bardzo mocno skondensowane. Generalnie całe te zajęcia polegały na tym, żeby trochę, znaczy na początku, zwłaszcza przy tym kakale, chodziło o to, żeby zamknąć oczy, wyciszyć się. To było takie półmedytacyjne, a to na mnie na przykład bardzo dobrze działa. Ja uwielbiam takie rzeczy, żeby na chwilę się wyciszyć. Tam na przykład mieliśmy coś takiego, że mieliśmy chyba z osiem różnych rzędów. W ogóle ten koleś powiedział, że ponad sto osób przyszło. Wszystkie bilety zostały wykupione, bo my kupowałyśmy bilety z wyprzedzeniem. I ja płaciłam trzysta tysięcy, bo mam pozwolenie o pracę. Moja siostra płaciła trzysta pięćdziesiąt tysięcy. Takie były ceny, więc to było trochę droższe, ale powiem wam, że to było naprawdę warte swojej ceny.
Zresztą sami pewnie zobaczycie, że to było warte swojej ceny, jak już wam wszystko opowiem. Więc było, siedzieliśmy chyba w ośmiu rzędach, jakoś tak, takie długie rzędy i każda osoba na początku rzędu dostała kubek z kakałem i musiała przekazać dalej. I to było takie ciekawe, bo ludzie łapali ten kubek, tak chwilę trzymali i przekazywali dalej, żeby jakąś taką energię dać. Ja nie wiem, jaki mam do tego stosunek. Ja jestem taką osobą, która trochę w te duchowe rzeczy wierzy, a trochę nie, więc to takie przekazywanie energii to jest taki miły gest dla mnie, ale nie do końca chyba w to wierzę. Natomiast potem, jak już dostałam ten kubek, to trzeba było go trzymać. Nie mogliśmy na początku pić, bo piliśmy razem i trzeba było sobie wymyślić, z jaką intencją przychodzimy, a jeżeli bez intencji, to skupić się na tym właśnie, że przychodzimy bez intencji, że mamy czystą głowę. Ja bardzo lubię takie rzeczy, to są takie właśnie półmedytacyjne. No i później sobie razem piliśmy to kakao i do tego były różne dźwięki, różne takie yy, też słowa wypowiadał ten prowadzący. I to mnie wszystko wprowadza w takie wibracje, co mnie strasznie uspokaja. Ja to po prostu uwielbiam, naprawdę. Uwielbiam tego typu takie rzeczy, że zamykacie oczy. Ja cały czas siedziałam z zamkniętymi oczami, bo ja mam bardzo wrażliwe zmysły, więc sobie wdychałam ten zapach kakao z cynamonem, to było no ultra przyjemne. Natomiast nie czułam nic po wypiciu kakao, po prostu taki, taka chwila relaksu. A potem, słuchajcie, zaczęła się impreza. Zaczęła się impreza, bo w ogóle ten koleś właśnie Wodzirej zaczął grać, był D J-em, w ogóle wiecie, z kapeluszem i tak dalej, przedstawił swojego ziomka, który jest Balijczykiem, który grał na żywo na skrzypcach chyba? Chyba to były skrzypce, ale tak wymiatał i słuchajcie, tańczyłam dwie i pół godziny. Bez żadnych wspomagaczy, bez żadnego alkoholu. Normalnie imprezka taka, wiecie. Na początku, bo wszystko, jakby całe założenie Ecstatic Dance to jest to, żeby tańczyć tak, jakby was nikt nie widział, żeby w ogóle się tym nie przejmować, żeby wyzbyć się jakichkolwiek hamulców i możecie robić, co chcecie. Więc ja myślałam, że to będą jakieś takie szaleństwa, że tam ludzie będą, nie wiem, udawać psy, wyć i tak dalej. A, i dostaliśmy zakaz komunikacji werbalnej przez całe te zajęcia, więc to też było ciekawe. No i e, na początku trzeba było tak chodzić bez celu dookoła, co było dosyć niestandardowe, potem udawać, znaczy wczuć się w to, jakbyśmy byli ogniem, wczuć się w to, jakbyśmy byli wodą, więc były takie, wiecie, ruchy. Ja na początku sobie stałam i obserwowałam i generalnie fajne było to, że nikt nikogo tam nie zmuszał. Jeżeli nie czuliście się na zrobienie czegoś, to nie trzeba było tego robić i to jest właśnie najfajniejsze. Więc na początku trochę czułam dyskomfort, a potem zaczęłam swoje rzeczy robić w swoim czasie. I ja lubię wychodzić ze strefy własnego komfortu, więc stwierdziłam, kurde, jestem w takim miejscu, że tak jak przez większość mojego życia, zwłaszcza jak w Polsce mieszkałam, to czułam się oceniana i czułam, że muszę sprostać jakimś wymaganiom i tak sobie pomyślałam, a tutaj mogę robić co chcę, więc wrzuć na luz. Słuchajcie, jak wrzuciłam na luz, w ogóle jak się tam zaczęło ściemniać, bo to było na zachód słońca, to na D J-ce było widać takie kolorki od tego D J-a i on tak zasuwał z tą muzą, że był taki klimat, jeszcze tego kadzidełka było, jakaś tam muzyczka i tak dalej. I w ogóle wszyscy byli Ci, ci ludzie, którzy tam byli, każdy był w ogóle z innej parafii, totalnie. Byli starsi ludzie, młodsi, e, jacyś tacy, że było widać, że chodzą często na te spirytualistyczne rzeczy. Była też dziewczyna, e, e, jakby nie chcę, nie chcę wchodzić w szczegóły, ale każdy był totalnie z innej parafii. E, niektóre, niektórzy ludzie byli totalnie wymalowani, inni w ogóle bez makijażu, wiecie, totalna różnorodność. I każdy miał luz, każdy miał chill, nikt na nikogo krzywo nie patrzył. Każ- kilka razy się zdarzyło, że ktoś na mnie wpadł, to od razu był uśmiech i sobie tam kiwnęliśmy głową i taki, no bardzo fajna atmosfera była. Niektórzy ludzie tam siedzieli przy takim miejscu, gdzie był ogień i tam udawali, że, znaczy udawali, coś tam ruszali rękoma, że to wyglądało, jakby czarowali, ale to wszystko się wpisywało jakoś tak w klimat. Ja się tak wyskakałam, tak się wytańczyłam i czasami tańczyłam tak sobie trochę bardziej sexy, a czasami po prostu beat mnie ponosił i czułam się totalnie swobodnie. Jedyna rzecz, to było śmieszne, ja nie wiedziałam, że będziemy tańczyć dwie i pół godziny. Myślałam, że to będzie coś zupełnie innego, więc czułam, że moje spodnie <laughs> zaczynają się robić mokre. Słuchajcie, byłam tak pokryta potem. Z twarzy to jak z twarzy, bo ja to po prostu tak robiłam, że z, z, wiecie, ścierałam ten pot z twarzy i, i był luz w miarę, ale miałam mokre spodnie <laughs> od potu. I na początku sobie pomyślałam, kurczę, trochę siara, a potem totalnie przestałam się tym przejmować. Nie bawiłam się chyba jeszcze tak fajnie na imprezie. W sensie czułam się, jakbym była na jakimś festiwalu i jak wjeżdżał beat, jak było takie przejście, taki bridge w tej muzyce, jak wjeżdżał powoli beat, to było tak, że zaczynałam tak skakać, wiecie, machałam tymi rękoma, łapaliśmy kontakt wzrokowy z ludźmi, zarąbiście było. I później na koniec, chyba ostatnie piętnaście minut, mieliśmy to właśnie takie a la sound healing. I było, było, było zupełnie inaczej niż to, czego się spodziewałam, bo to trwało raptem jakieś właśnie dziesięć piętnaście minut, więc po prostu powiedzieli, żeby się położyć na podłodze. Ten koleś takim trochę był przewodnikiem, ale nie mówił aż tak dużo, tak trochę nas wprowadzał w klimat. Były takie fajne dźwięki wyciszające. No i co, leżeliśmy na podłodze, trzeba było się wsłuchać trochę w swój oddech, ale króciutko to bardzo trwało. I potem było coś, w czym już akurat nie brałam udziału, że wszyscy się złączyli razem, że siedzieli obok siebie, stworzyli takie wielkie kółko, że się dotykali i siedzieli obok siebie i dzielili się swoimi przemyśleniami, jak się czują po tej sesji. Dla mnie to nie było już spoko, bo tam był jakby kontakt fizyczny, że ludzie siedzieli bardzo blisko siebie i siebie dotykali. I nie ma w tym nic złego, ale ja nie będę robiła nic przeciwko, wbrew sobie, jakby nie, nie czułabym się fajnie z tym. I też jak się zaczęłam wycofywać, siedziałam tak z może z półtora metra od nich, to nikt się na mnie krzywo nie patrzył, każdy mógł robić co, co chciał i widziałam, że kilka jeszcze innych osób też nie wzięło w tym udziału, ale słuchałam sobie, co tam się działo. Ale słuchajcie, byłam tak wyczerpana, w sensie na pozytywnie. To było dziwne, bo miałam dużo energii energetycznej, ale fizycznie miałam już tak... Znaczy, jak skończyły się te zajęcia, to po prostu miałam energię tutaj i potem tak mi szybko zaczęło zjeżdżać. Niesamowite doświadczenie, a mam takie zakwasy dzisiaj. W ogóle widać chyba mam opuchnięte oczy. Normalnie dzisiaj pospałam do dziewiątej, a zazwyczaj wstaję przed budzikiem, tak wstaję koło szóstej trzydzieści, siódmej, coś ten deseń. Miałam dzisiaj pójść na boks, nie udało się, ale fakt faktem jeszcze montowałam odcinek Top Model do drugiej w nocy.
Więc i tak bym nie dała rady wstać o szóstej, żeby ogarnąć się na zajęcia. Taki wycisk dostałam, że dwie i pół godziny skakania, wicia się i tak dalej, to dobry workout. I tak sobie myślę, czy nie chodzić na to, właśnie wczoraj powiedziałam siostrze, że może raz w tygodniu będę chodzić, to może trochę jest przesada, ale może tak raz na dwa tygodnie, bo to było naprawdę przyjemnie. Ja przez cały ten czas się uśmiechałam i miałam takie momenty, że schodziła ze mnie już energia i nie miałam siły za bardzo, ale zaraz szybko od nowa się, od nowa się ładowałam. No, rewelacja była i polecam każdemu. Dzisiaj pisałam z koleżanką chwilę, z Amy. Kiedyś nagrałam ją na jednym odcinku, ale w końcu nie wypuściłam tego odcinka, bo już był przedawniony i tak dalej. Może jeszcze kiedyś się pojawi, ona jest z Anglii. Amy właśnie dzisiaj, bo wrzuciłam in, na, no właśnie zapraszam na mój Instagram, bo wrzuciłam storki z tego Ecstatic Dance. Jakbyście chcieli być na bieżąco, to zapraszam. I Amy właśnie powiedziała, że była w tym samym miejscu. Ja byłam w miejscu, które nazywa się Udara Bali, to jest nad samym oceanem. I ona powiedziała, że zależy od D J-a, który tam jest, że albo miała super doświadczenia, albo było tak, że jakoś nie potrafiła się odnaleźć. Więc jeżeli traficie na jakiegoś poleconego, dobrego D J-a, to kurczę, spróbujcie tego, bo ja chciałam... Ja zawsze uważałam, że to jest taka bzdura totalna i uważałam, że kiedyś to zrobię, bo to jest coś najbardziej niekomfortowego, jak, co mogłabym sobie wyobrazić. A się okazało, że nie, że to nie... No na początku czułam taki dziwny, lekki dyskomfort, ale generalnie to było naprawdę fajnie. No jak takie dziecko, które się w ogóle nie przejmuje tym, co inni sobie pomyślą. Tylko następnym razem założyłabym takie troszeczkę mniej ubrań bym założyła i takie bardziej luźne. Niby miałam luźne spodnie, ale mi się przykleiło od potu i mi blokowało ruchy, więc następnym razem na pewno będę wiedziała, żeby trochę inaczej się ubrać i zapomniałam wziąć bidon z wodą, no to to bym na pewno zmieniła. Zarąbiste doświadczenie, naprawdę. Cieszę się, że mogłam wam opowiedzieć i zastanawiałam się, czy w ogóle na początku, czy w ogóle będę coś nagrywać, a potem yy, bo zostaliśmy poproszeni, żeby nagrywać, korzystać jak najmniej ze smartfonów, jak tylko się będzie da, ale potem zobaczyłam, że kilka osób wyciągnęło te smartfony i nagrało lek- lekką przebitkę. I ja tam wyciągnęłam telefon może z pięć razy, dosłownie na kilka sekund, więc coś tam mi się udało wam nagrać, pewnie już w międzyczasie tutaj wkleiłam, albo na koniec wkleję, zobaczę, jak będę to montować, żeby po prostu oddać wam klimat, bo to naprawdę wygląda... Ja, ja się czułam, jakbym była na festiwalu muzycznym na jakiejś plaży. Taki totalny chill. No spodziewałam się czegoś innego. Myślałam, że to będzie takie podniosłe, że tam ludzie będą, wiecie, robić jakieś skomplikowane rzeczy i tak dalej, że to będzie tacy, takie uduchowione. A generalnie jak ktoś chce uduchowione rzeczy robić, to może robić, a jak nie, to można szaleć, skakać. No. I tyle chyba wam chciałam powiedzieć. Bardzo fajne doświadczenie. Nie mogę się doczekać, aż pójdę jeszcze raz. A teraz przyszłam do restauracji, w której kiedyś nagrywałam odcinki z Dominiką, ale to już dawno temu. I pracuję sobie z siostrą, ona tam siedzi przy stole, ja siedzę na beanbagach. I spoko miejsce do pracy. Ja tutaj bardzo lubię pracować, bo mam właśnie taką fajną miejscóweczkę pod wiatrakiem i siedzę na poduchach, mam I jest naprawdę wygodna pozycja, żeby pracować, natomiast muszę wam też powiedzieć, że pamiętałam, że to jedzenie tutaj jest takie trochę mało ekscytujące, powiedzmy, ale zapomniałam, że ono po prostu mi nie smakuje. Więc chyba już tutaj więcej nie przyjdę, a szkoda, bo fajna lokalizacja jest niedaleko domu. Z, z tyłu są takie duże pola ryżowe z napisem wielkim Canggu, więc to robi wrażenie. No i ładnie tutaj jest, ale jestem trochę rozczarowana i mają chyba najgorszą kawę na wyspie. Mam takie wrażenie, jakby ktoś przepalił im ziarna i niestety po prostu aż... Właśnie moja siostra mówiła, że aż ciężko się przełyka tę kawę i coś w tym jest. Być może wezmę sobie teraz mrożoną, bo pamiętam, że mrożona kawa była w miarę spoko do picia. Wiecie, jak się rozwodni i z lodem zrobi, to tak jak ze złą wódką. Zła wódka też lepiej smakuje, jak się na koś- z lodem zrobi, co? Jakiś taki zmrożony, aczkolwiek ja nie jestem wielką fanką wódki. Nie wiem, dlaczego ten temat teraz zaczęłam. E, natomiast tak, teraz y, tutaj siedzimy sobie, pracujemy i dzisiaj taki właśnie spokojny dzień pracowniczy, a wieczorem pakowanie, bo jadę jutro do Amed, do bardzo ładnego miejsca. I dzisiaj też trochę testuję mikrofon, odebrałam też kamerę z naprawy. Mam dwie takie same kamery i jedna mi się rozwaliła, potem druga mi się rozwaliła, więc teraz odebrałam, testuję, czy wszystko będzie dobrze. Ale chyba nareszcie znalazłam właściwe ustawienia do mojego mikrofonu, więc nawet teraz to na pewno słyszeliście. Ogólnie tu jesteśmy przy dużej ulicy, więc jest dosyć głośno, ale już sprawdziłam na komputerze, że dźwięk chyba nagrywa się bez zarzutu. Także nareszcie zajęło mi to raptem cztery lata, żeby <laughs> znaleźć odpowiednie ustawienia mikrofonu, żeby wam się przyjemnie słuchało. Ale, ale udało się, udało się. W ogóle tutaj bardzo ładny kadr jest. Może zrobię tutaj miniaturkę, e, ale to już wam chyba nie będę pokazywać pozowania do miniaturki i fajnie, że mogłam wam troszeczkę opowiedzieć o tym e, Ecstatic Dance. I co? I chyba będę się żegnać. Pożegnam się na wszelki wypadek, jakbym coś chciała dograć, to jeszcze dogram, a tymczasem teraz sobie zrobię rolki na Instagram, pomontuję, no i biorę się za vlogi, bo teraz nagrywałam i montowałam odcinki Top Model. W ogóle wczoraj to tak montowałam odcinek Top Model, nagrywałam, przepraszam, dwa z rzędu, że nie zdążyłam końcówki nagrać, zostało mi jeszcze, zostało mi pięć minut do skomentowania, więc tutaj nagram jeszcze końcówkę komentarza, ale zapierdziel był gruby wczoraj. Trzy rzeczy zrobiłam w ciągu dnia tylko, a cały dzień od ósmej rano do chyba dziewiątej wieczór. No chyba tak. To w drodze, w ruchu, cały czas wiecie, wszystko zajęte. Dziwne jest mieszkanie na Bali, naprawdę. Macie dwie, trzy rzeczy do zrobienia i cały dzień z głowy. Może to i lepiej, przynajmniej nie ma nudy, ja też wolę być zajęta. No nie wiem. Dajcie znać, jeżeli jest coś, co was ciekawi w komentarzach, tak jak e, mówiłam, będę teraz, jak e, będę już na bieżąco z vlogami, to będę na wasze komentarze odpowiadać. E, do zobaczenia w następnym odcinku. Miłego dnia, buziaczki i bye bye!